Halo? Tata? Cześć tata, no to ja dzwonię, no bo widzę, że dzwoniłeś, to odzwaniam, żebyś nie odzwaniał. Co tam się urodziło, co chciałeś? Co? Znowu ci się ta Skoda popsuła? No to weź raz na zawsze tego grata wywal. Tak, dobry samochód. Oba jesteście dobrzy. Ja wiem, że nim byliście z matką w Bułgarii, ale to było 25 lat temu. A i w NRD byliście. A co to akurat za wyczyn, jak my mieszkamy w Zgorzelcu? Tatuś, nie mogę ci pomóc, bo jutro wyjeżdżam na wakacje. Na urlop jadę, tak. Do Włoch. Co ola Boga, co ola Boga? Nic mnie w dupę nie ugryzło. Po prostu jadę za granicę. A skąd ty wiesz, że tam jest tak samo jak wszędzie, jak ty nigdzie nie byłeś? A, no to w Bułgarii byłeś, no to gdzie mam jechać? A co ja będę robił 2 tygodnie w Licheniu? Tatuś, lecę do Włoch i koniec, no. Na czym się leci? Pociągiem polecę? Samolotem lecę. Samolotem. Nie spadnie. Nie spadnie. Ale ja nie lecę rządowym, tylko zwykłym, rejsowym. Nie spadnie, tatuś, no mówić. Ja wiem, że są wypadki. Ja nie czytam Super Expressa. Co się stało? Aha. I wszyscy spadli? Nikt się nie poderwał? Dobrze, dobrze. Tak zrobię, jak mówisz. Tak. Pójdę, powiem im. Tak. Żeby nisko lecieli, tak jest. I wolno, oczywiście. Do 50, no tak. Tatuś, a na co się robi na wakacjach? No poleżę sobie na plaży, nie wiem, w morzu sobie popływam. Nie utopię się. Tam nie ma rekinów. Nie wciągnie mnie wir. Ja nie czytam Super Expressa. Co się stało? Aha. Cała rodzina? Wszyscy na dno poszli? Nikt się tam nie podrywał. Nikt. Dobrze. Dobrze. Tak zrobię, jak mówisz. Tak. Tak. Będę pływał przy brzegu. Tylko do kolan. I w kole. To jak będę pływał do kolan, to po co mi koło w pasie? Aha. Jakby mi rekin nogi zjadł.
Tatuś, przecież nie będę teraz specjalnie o tej godzinie jechał teraz do ciebie przez całe miasto po dmuchanego krokodyla. A on w ogóle działa ten krokodyl? A, w Bułgarii działał. To nie będę pływał. To w góry pójdę, po górach pochodzę. Nie zlecę! Ja nie czytam tej głupiej gazety. Co się stało? Cała klasa? I wszyscy się poślizgnęli? 40 osób na raz? Tata, jak ktoś ma pecha, to i w dupie palec złamie. A kto tam tak z boku krzyczy? Kto tam się drze z boku tak dogaduje, kto to? Wujek? Jest wujek? To daj wujka. Daj go, daj. Cześć wujek. No co tam słychać? Co? O nie, nie ma mowy. Nie, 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 nie. Nie, ja z wujkiem o polityce nie rozmawiam. Od wtedy, jak mi wujek w nosie przegrodę przestawił. Na komunii. Ja wiem, że przez telefon mi wujek nic nie zrobi, ale dziękuję bardzo. Nie, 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 nie. Na kogo głosowałem? Na tego głosowałem. Tajemnica państwowa. A już daj wujek spokój z tymi Żydami. Tak, dogadali się z Niemcami. Żyd z Niemcem się dogadał. Ciekawe w jakiej sprawie. Żydzi, Niemcy, kto jeszcze? I pedały. Trzech zaborców. Niemcy nam zabiorą ziemię, Żydzi kamienice, a pedały nas... Tak, tak, tak. Wprowadzą to aborcję, tak. Wujek, ty się nie bój aborcji, ty się eutanazji bój. Tak, za komuny było lepiej, na pewno. To już nie pamiętasz, jak cię ZOMO spałowało? Ta, lekko. Że? Będzie czas, to się ożenię. Jeszcze nie teraz. Nie wiem. Nie wiem kiedy. Nie wiem, wujek, tłumaczyć, nie mam pojęcia. Będzie pora, przyjdzie czas, to się wtedy wezmę i ożenię. Jak wrócę z Radomia. Nie wybieram się. Nie no, mam dziewczynę, tak. Ładna. Bardzo ładna. Co? I zdrowa. Ładna i zdrowa. Estera Rosenstein.
Halo? No, kurwa, kurwa. Żartuję, no głupi wujek jest. Jaka Estera? Gdzie bym poznał Esterę? Dorota się nazywa. Dorota, no. Nasza, nasza, nasza. Doi krowy, pije mleko, słucha Chopina. No. Pracuje. Jest korektorem. Korektorem jest. No, że teksty poprawia. W gazecie. Wyborczej. Halo. Halo. Wujek. Wujek. O nie, tata. Tata? Co tak trzeszczy? A, bo słuchawką pieprznął. A co tak świszczy? Bo ci zęba wybił. Tatuś, to oddaj ten samochód do warsztatu. Do warsztatu go daj. Co ola Boga, co ola Boga? No to zedro, no to ja zapłacę, ja zapłacę. Tak, wymienię ci części na stare. W 25-letnim samochodzie. Ciekawe skąd je wezmą. Z Muzeum Wsi Polskiej. Nie rób tego sam, tatuś, proszę cię. Nie rób. Tak, sam wymienisz sprzęgło, już to widzę. No O, tak jest. Wejdź do pomocy Kosińskiego. O, to dobry pomysł. O, dobry pomysł. O, to ci Kosiński pomoże? Przecież on ma 95 lat. Jest po 6 zawałach, po 8 wylewach. Co on ci pomoże? Przecież on mentalnie żyje w Austro-Węgrzech. No po co ci ten samochód teraz? Gdzie ty musisz jechać? Gdzie? Na działkę. Musisz teraz? Poczekaj, ja wrócę, to ci pomogę. Musisz teraz? Po co? Do gołębi. Potrzebne ci te gołębie? Jak rybie ręcznik. Czekaj. To taksówkę weź. O, taksówką pojedź. No, taryfę, tak, o taryfę weź. Co ola Boga, co ola Boga? Przecież ludzie jeżdżą taksówkami, to ty też możesz. Weź taksówkę, pojedziesz taksówką na działki, jak Kosiński to zobaczy, to mu oczy zbieleją. Aha, no to oko. Dobra, rób po swojemu, ty wiesz lepiej, nie wtrącam się. Proszę? Tak, z komórki dzwonię. Przez komórkę rozmawiam, a co? Tak, dostanę raka od razu. Tatuś, słuchaj, lecę do Włoch. Coś ci przywieźć stamtąd, z tych Włoch? Tatuś, ja wiem, że ty wszystko masz. Wy zawsze z matką wszystko macie. Ale może czegoś nie masz, przecież ja mam pieniądze, to ci kupię. Tylko powiedz, co ty chcesz. To ci tam kupię, tylko co? Co? Tłumik do Skody.
Halo, dobrze. Jak będzie, to ci kupię. Na pewno tam sprzedają tłumiki pod Koloseum. A coś innego? Coś nie do samochodu, coś takiego niepotrzebnego nawet. No, co? Plakat. Dobrze, może być plakat. Z czym? Ze Skodą. No nie żartuj, żartuj z tą... Z czym? Z młodą Sofią Loren. Dobrze. W bikini. Dobrze. Przodem. No a jak? Tak, żeby matka nie widziała. Dobra, a tego, spytaj się wujka. Czy wujek coś chce? Już tam się nakurwił, już? A wujka? Dwa plakaty, bardzo proszę. Pierwszy jaki? Z papieżem. A drugi? Z Mussolinim.